Pensjonat Bekas oferuje swoim gościom namiastkę luksusu w przystępnej cenie. Z dala od zgiełku miasta, w samym sercu Mazur, oko w oko z naturą.
Ty kto to? Rudy? Mam. Wpierdolmy Rudemu.
Przypis japa i dupa.
Co kurwa?
Ale co?
Gówno słyszałeś, co dupa powiedział? Dawać kasę!
Japa, daj spokój.
Dla ciebie pan Japa.
Co? Znowu coś? Robicie? Akurat dzisiaj to chuja na nas masz. Możesz się donosić, że siedzimy na ławce. <laughs> Siedzieć? To wy powinniście w kiciu. Chuligaństwo i menelstwo, patologia, kurczę.
Muka kurwa leszczu jebnąć ci?
Spróbuj. Wszystko nagrywam.
Masz szczęście, lamusie. Jako tako to Max. Syny.
No nareszcie Gwiezdna Flota. O nie! Nie odpuszczę ci tej stówy. Oddaj mi wszystkie karty. I pieniądze. Zgódź się. Mnie ktoś kopnął w jaja i też bym wolał przełożyć. A no właśnie miałem powiedzieć, no się okazało, że Laura za takie spotkanie to pięć dych pobiera, no to musiałem jej wszystko oddać, nie? O Jezu. Przyjaciele, tak dalej być nie może! Gdzie jest Borubar? Gdzie autostradki na euro? Gdzie darmowa pizza? Za Jachasia Borubar był! Do ch**a z takim admirałem! Gdzie jest Borubar? Gdzie jest Borubar? Gdzie jest Borubar? Patrzcie, jak mało wam trzeba! Torpeda matole! Twój rząd obalą kibole! Torpeda matole! Twój rząd obalą kibole! Razem! Torpeda matole! Twój rząd obalą kibole! Torpeda matole! Twój rząd obalą kibole! Na Belweder!
Pierwsze zgromadzenie grupy przestępczej Deformers uważam za zakończone. S P-Bot i Tikobot byli przeciw. Lanobot, czyli ja, nie został liderem przez głosowanie. Szkoda.
Po co mamy wybierać lidera, skoro i tak zawsze rządzisz się najbardziej?
Lider nieformalny. Dobrze brzmi. Zastępco lidera nieformalnego, co chcesz powiedzieć?
Ej, jaki zastępca? To jakim jestem?
Stażystą, Tikobocie udzielam głos.
Dole. Chciałbym poddać wniosek pod głosowanie.
Jaki wniosek?
Zimno mi.
Dobre! Jestem za.
Co?
Weto!
Ej!
Dzień dobry, minęła dziewiętnasta. U W Rap, zapraszamy na dziennik. Opinię publiczną najbardziej interesuje skandal z laserowym generałem, tak zwany Lasergate. A teraz do rzeczy. Bogdan Smoleń, znany jako laserowy generał, który okazał się fikcyjną postacią wykreowaną przez kardynałów w Kulen i Marsz Film Studio, został zamordowany podczas transmisji na żywo na rozkaz sułtana kosmitów. W informacjach po informacjach zapytamy, komu przeszkadzały te filmiki. Zapraszamy. No właśnie, komu przeszkadzały te filmiki? Głos oddaję opozycji. Jak to komu przeszkadzały? Wszystkim, k***a jego mać! Zmyślony bohater wygrywa wojnę. Mydlicie oczy obywatelom, że nie można już odróżnić fikcji od fałszu. Co? Może ta rozmowa też jest nagrywana kamerą? Chwila, chwila, chwila. Rysiek, spokojnie. Chuj były te filmiki? Nie, no śmieszne. No właśnie. Poza tym skąd wiemy o śmierci laserowego generała? No z filmiku. Szach i mat. Gwarantuję, że jeszcze dziś wieczorem laserowy generał pokona diabła w walce na noże. A w tle będą szambiarze. Co na to koalicjant? Jeżeli w filmiku nie będzie nic o reformie K R U S, jesteśmy za. Chwila, kardynale, przecież wszyscy widzieliśmy, jak diabeł zabija Bogdana Smolenia. No panie, niech pan siebie posłucha. Diabeł zabił Bogdana Smolenia. Chyba sam pan w to nie wierzy. Nie uwierzę w laserowego generała, dopóki nie zobaczę następnego filmiku. Koniec. Zakład, że będzie po informacjach po informacjach? A niech stracę. Nie odpali. <laughs> Grubas myśli, że jak zdejmie klemę, to se nie poradzę. Jazda próbna musi być, patera na ręcznie! Sto na godzinę w terenie zabudowanym! Jak Kubica! Kubica się rozjebał, hamuj! Nigdy w życiu! H W D P policji! Rura! O kurna, ale ma kopyto!
Zapierdalaj jak skarpety mojego starego!
Robić zatrę do ekipy, Rysiu Gołowicz. Raz pod wozem, raz hajs, szczęście bieda! Wszyscy za jednego! Nie no, tego już za wiele. Ile razy mówiłem? Kurwa, namierzyli nas i czymś pierdoli. Cholera, nie pierdolą się jak my. Nie ma rapu! To porządny dom, a nie slums. Tylko same przekleństwa i narkotyki w tych piosenkach. Kurwa to, kurwa tamto, życie kurwskie, jebać psy. Henry. A inaczej jest? Dość tego w robocie słyszę jeszcze, żebym to w domu miał. To czego mam słuchać? Gówna psiego lekcje odrobione? Ta, to są wakacje. Wakacje, kurwa, wakacje. Tak w tym hip-hopie uczą? Ja w twoim wieku w wakacje zapałem z ulotkami jak maszyna, żeby na podręczniki zarobić. Nie robię jeden. Heniu, no dajże spokój. A ty jak nie jesteś lepsza, to się nie odzywaj. Z roboty się zwolniła, bo w ciąży zaszła i trzynasty rok chłop dala na dwie zmiany, żeby było co do gara włożyć. Zjebany po robocie chce sobie odpocząć, to mu szczylna p***a do ucha, kurwa, życie kurwskie, jeszcze psy mi dzisiaj mandat wjebały. Rozumiem gnojów gonić za piwo, ale chłopa starego! Pojebany kraj.